Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Właśnie wczoraj odkryłam przepyszne coś. To jest ciasto smażone w głębokim oleju i jest po prostu przepyszne. Z takimi sosami owocowy i jakiś taki karmelowy. To jest tak dobre, że dzisiaj też sobie wzięłam. Przepyszne. Ja nie wiem, co to jest, nie wiem z jakiego ciasta, ale po prostu niebo w gębie.
Co jeszcze masz?
Jogurt z płatkami, soki świeżo wyciskane, a te na słodko widzę.
Tak, na dzisiaj na słodko. I ryż na mleku.
Jeszcze oczywiście pójdę po arbuza. <laughs> Cały czas leżymy nad basenem, ale postanowiliśmy przyjść, zobaczyć, jak jest tutaj na plaży nad morzem. Wieje strasznie, więc nie wiem, czy cokolwiek słychać, ale plaża wygląda tak.
To jest, to jest dwadzieścia osiem stopni.
Ostatnim razem, gdy tu byliśmy, to nie leżeliśmy na plaży, cały czas przy basenie, ponieważ ostatnim razem mieliśmy też wykupione wycieczki i po prostu tych dni nad wodą było mniej, więc za każdym razem wybieraliśmy baseny. I dzisiaj w sumie pierwszy raz przyszliśmy tutaj na plażę i muszę powiedzieć, że polska plaża podoba mi się dużo, dużo bardziej.
No, ładniejsza jest, zdecydowanie jest ładniejsza troszkę plaża.
Właśnie wróciliśmy do pokoju. Nasz pobyt, kochani, chyli się już ku końcowi. Jeszcze tylko dwa dni tutaj. Wypoczywamy sobie, leżymy przy basenie, wchodzimy czasami do wody, byliśmy na plaży, jemy dobre jedzonko, chillujemy, rozmawiamy, pływamy, przytulamy się, rozmawiamy, mamy nawet karty, może któregoś dnia zagramy, mamy też strój sportowy. <laughs> Chcieliśmy iść na siłownię, ale chyba nam to nie wyjdzie. No i tak, kochani, spędzamy czas.
Nie.
Tak nam ten czas płynie.
Leniwy.
Leniwie, tak, chciałeś powiedzieć leniwie. I kochani, no naprawdę muszę, bo się uduszę, bo się uduszę okropnie bardzo.
Ech, mówiliśmy Wam już w poprzednich vlogach naszych, że właśnie tak chcemy spędzić ten nasz urlop. Ja mam strój kąpielowy, nie jestem goła, <laughs> bo to teraz tak wyszło, że jestem goła. Nie jestem goła, kochani.
Ja nie mam stroju kąpielowego.
Ale masz kąpielówki.
Ale nie jestem goły.
<laughs> Też nie jesteś goły. Chodzi o to, że właśnie mówiliśmy o tym, że potrzebujemy takiego czasu dla nas, takiego spokojnego, takiego totalnego lenistwa, gdzie będziemy mieli czas na rozmowy, na chillowanie, na przeczytanie książki, na pobycie ze sobą dokładnie.
Na bycie ze sobą,
Potrzebujemy właśnie, potrzebowaliśmy właśnie takiego czasu. Nie w głowie nam były wycieczki, podróżowanie, zwiedzanie, uprawianie sportu, chodzenie po górach.
zwiedzania,
Na to przyjdzie czas. <laughs> Teraz chcieliśmy sobie po prostu w ten sposób odpocząć.
pobyć razem.
A tu wylał się na nas taki hejt. Po prostu wszyscy, ale znaczy nie wszyscy, no znowu przesadziłam, ale osiemdziesiąt procent wiadomości, które do nas dochodzą i, i, te, te, i komentarze pod naszym poprzednim filmem na YouTubie są po prostu okropne, bo wszyscy dają nam do zrozumienia, że my źle wypoczywamy.
Dużo, mnóstwo, mnóstwo. Trzeba aktywnie
Trzeba aktywnie, trzeba zwiedzać, trzeba uprawiać sport, trzeba chodzić po górach, trzeba, trzeba, tak, trzeba wypożyczyć samochód, żeby zwiedzać okolice.
pływać na desce, na jachcie. Jacht, żeby popływać po morzu.
Kochani, niech każdy wypoczywa tak, jak chce. Jedni jadą na all inclusive, inni jadą w góry, jeszcze inni lubią spędzać swój urlop na działeczce, nad jeziorkiem, w ogródku, pielęgnując swoje pomidorki i ogóreczki. Jeszcze inni jadą do Tajlandii pobyć z ludźmi, którzy tam mieszkają. Jeszcze inni, kurde, nie wiem gdzie. No wszędzie, do Ameryki, <laughs> do Disneylandu. No kurczę, no dajcie wypoczywać ludziom tak, jak oni chcą wypoczywać.
A, a najlepsze jest to, że we wszystkich się obudziła dusza sportowca i zwiedza-, zwiedzacza we wakacje. Wszyscy zwiedzają, wszyscy uprawiają sport, cały rok nic nie robią. Wakacje, wakacje ten tydzień robią wszystko. Zwiedzają, pływają, latają. Super.
Wszyscy się nas pytają, czy nam nie nudno tak nad tym basenem.
Nie, nie jest nam nudno, jest nam cudownie.
<laughs> No właśnie tak.
Takie było założenie. Z takim założeniem jechaliśmy, że będziemy się obijać i spędzimy czas razem.
No. Tak chcieliśmy, kochani, no dajcie nam żyć.
Mamy, ży-, mamy dość intensywne życie na co dzień, więc teraz potrzebowaliśmy troszeczkę odpoczynku.
No dajcie nam żyć, no.
No, no.
Dajcie nam spędzić te wakacje tak, jak chcemy.
Jak ktoś lubi latać, pływać, skakać, zwiedzać, niech wypoczywa jak chce.
To jest to, o czym mówiłyśmy z Pauliną w jednym z odcinków Mukbangu, że wszyscy są mądrzejsi, wszyscy nakazują swoją wolę. Masz spędzać czas tak jak ja.
No.
Rób tak jak ja. Miej zdanie takie, jakie ja mam. Nie, jest nas tyle ludzi na świecie, niech każdy robi po prostu co chce.
Każdy...
To sk- a jeszcze tak, tak się zawsze zastanawiam, tak się zastanawiam.
No.
Skoro wszyscy wypowie- wypoczywają, zwiedzają, biegają, to kto te parawany nad morzem rozkłada?
<laughs> Tak.
A awatary.
Tak, tak.
Mhm.
Przecież całe mnóstwo ludzi jest na naszych bałtyckich plażach. Całe mnóstwo ludzi jest we wszystkich hotelach świata all inclusive.
Mhm.
Oni wszyscy po prostu spędzają czas tak jak my.
No. A reszta ludzi? A kto, to, to kto zwiedza?
Mhm.
<laughs> Wszyscy, wszyscy muszą pouczać, nakazywać.
Ach, także kochani,
No my i tak po swojemu będziemy wypoczywać.
pozdrowienia ze słonecznej, gorącej Turcji.
<laughs> I wypoczynku udanego, jaki kto lubi.
I jeszcze muszę się odnieść do jednej rzeczy, ponieważ spłynął na mnie kolejny hejt, na mnie, że ja wiecznie tak tylko narzekam, że narzekam na ten upał, a przyleciałam do Turcji. No kochani, to jest tak, że my w Turcji nie byliśmy trzy lata i zapomniałam, jak to jest w Turcji. Myślałam, że nie jest <laughs> tak gorąco i się zdziwiłam. No na Boga, zdziwiłam się. Ale po dwóch dniach mm, takiego przyzwyczajenia do tych upałów jest mi naprawdę tutaj super. Czyli wszystkich tych y, hmm, krytyków przepraszam za moje narzekanie na turecką pogodę.
Krytyków
No musiałam się zaklimatyzować, dokładnie tak.
zaklimatyzować.
A teraz już jest wszystko dobrze, już nie narzekam, już mi jest dobrze.
Teraz będziesz narzekać w domu, że ci zimno.
<laughs> Wszyscy narzekają na bucowatość Polaków. A to, że noszą skarpety do sandałów, a to, że nie wiem co jeszcze, że nad morzem mają parawany, a to, że jako pierwsi pędzą, gdy są w hotelu, pędzą zająć leżaki. Otóż, kochani, tutaj w tym hotelu naprawdę jest niewielu Polaków. Może ze trzy pary, tam gdzieś tam usłyszałam język polski. Przeważnie są to języki zagraniczne. I dzisiaj mój szanowny małżonek, jak to zwykle bywa, około godziny ósmej, po ósmej, w pół do dziewiątej, poszedł e, na baseny, aby zająć leżaki. I była to taka normalna godzina, bo o tej godzinie otwierają okienko z ręcznikami. I okazało się, że już wszystko zajęte. Znalazł gdzieś dwa jakieś leżaczki na uboczu podobno. I po prostu tragedia. I czy to nie jest tak, że to po prostu cały świat <laughs> jest bucowaty? Że nie należy śmiać się tylko z siebie, ponieważ wszyscy robią tak, żeby im było dobrze.
No cały
Więc skoro...
Wszyscy są tacy sami po prostu. To nie ma znaczenia.
Jakiej są narodowości?
Poza, po zachowaniu nie rozróżnisz narodowości. Ludzie dużo jedzą, to nie tylko Polacy dużo jedzą na all inclusive.
Tak, bo to jest też, że Polacy jak już pójdą na all inclusive, to mają talerze po prostu kopiaste. Nie, nie, wszyscy mają kopiaste talerze.
Wszyscy, wszyscy po prostu jedzą tyle, że my się czasami za głowę chwytamy i zastanawiamy, czy ten człowiek jest w stanie w ogóle tyle zjeść. Sześć brzoskwiń, cztery kawałki arbuza, talerz winogron, a wcześniej jadł po prostu normalny obiad, więc to tak nie jest, że tylko Polacy się zachowują źle. No, nie mówmy o sobie źle.
No.
Jesteśmy tacy jak inni, po prostu.
Dokładnie tacy sami.
Dokładnie tacy sami. Nie wiem, czy usłyszeliście, co mój Tomek powiedział, ale ja jestem, kochani, rozczarowana, bo to miejsce, które mieliśmy zawsze, było naprawdę super. Mogłam się obkręcać do słoneczka tak jak chciałam, a dzisiaj to nie wiem, jak będzie.
Też będzie, też się będziemy obkręcać. Dwa.
To pokaż, pokaż, to pokaż, które są.
Tam, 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 tam.
O, to są nasze... O, to mamy dużo miejsca. Chociaż nie, bo tam, tam ci będą nam zasłaniać.
No dobrze, ale tam są tylko dwa. To, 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 to.
No, no, a wcześniej byliśmy zawsze tutaj.
Dwa, dwa od basenu są nasze. No, a tu już było wszystko zajęte.
Tu. I tu było tak fajnie, bo mogłam się obkręcać, nikomu nie przeszkadzałam.
No, to
No ale... Ale ludzi jakoś chyba dzisiaj jest więcej i pozajmowali.
jakoś od, od wczoraj jakoś dużo więcej ludzi jest.
To przedostatni dzień naszego błogiego lenistwa tutaj. E, Tomek już... Tomek już odpoczywa, a ja musiałam iść do pokoju, aby wrzucić film. Dzisiaj na kanale mierzymy sukienki na wesele z marki Lu. Koniecznie, jeżeli jeszcze tego nie robiliście, e, obejrzyjcie sobie ten odcinek, bo te sukienki są po prostu przepiękne. E, w następnych dniach pojawi się e, odcinek z sukienkami mierzymy dla mnie. Ach, Tomek czyta książkę, nie miał co robić, Borok, więc zaczął czytać. Nowe miejsce, ponieważ tak jak mówiliśmy, zajęli nam nasze leżaczki.
Bo, bo tamta część jest wyłączona z leżaków, tam widocznie chyba się będzie coś działo, wiesz? Tam gdzie jest muzyka.
Aha, i tutaj się ludzie przenieśli. Aha, może będzie dzisiaj ta piana.
Piana party. Mm.
A, piana party dzisiaj.
Bo widziałem, że wczoraj takie piana party było na ich Instagramie. Poprzednie jakieś wrzucone, więc dzisiaj chyba będzie to, bo to skoro była taka zajawka.
Aha, no, no to pewnie dlatego właśnie takie problemy z leżakami.
Będziesz na piana party?
Ech, co?
Będziesz na piana party?
<laughs> Nie wiem, zobaczę. Jeszcze nigdy nie byłam na piana party. A ty byłeś?
Nie.
No, ja też nie właśnie, nie wiem.
Już to, już to widzę.
Zobaczymy, jakie będziemy mieli humory. E, także tak, o odcinkach powiedziałam, popracowałam dzisiaj, norma wykonana, więc teraz już tylko chill. Idziemy zobaczyć na piana party. Tam jakieś buczenie jest, coś się chyba zepsuło.
Muzyka nie gra. <laughs> Trzeba już wyjść zdali.
Piana party trwa w najlepsze. Okazało się, że nie ma dla nas już tam miejsca. Cały basen zajęty, ludzi mnóstwo, więc zrezygnowaliśmy. Idziemy do shopping center.
Shopping. Żeby nie było, że tylko leżymy, nie?
Tak. Idziemy kupić jakieś pamiątki dla rodzinki. E, szczególnie dla Paulinki i Kevina. Mamy nadzieję, że coś fajnego znajdziemy. Tutaj właściwie nie ma gdzie chodzić, bo gdy nie wynajmuje się samochodu e, i nie jedzie się gdzieś dalej, no to tutaj właściwie zobaczcie.
Dramat.
Za hotelem tragedia.
Jest dramat.
Mm. Nie ma gdzie spacerować, więc czas właściwie spędzamy tylko w hotelu. No ale dzisiaj z racji tego, że to jest przedostatni dzień, no to trzeba się rozejrzeć <laughs> za jakimiś prezentami po prostu.
O, shopping center. <laughs> Możemy kupimy jakieś oryginalne rzeczy?
Nie.
<laughs> Na pewno będzie dużo.
<laughs> Myślę, że nas nie stać na oryginalne rzeczy.
Myślę, że będzie, będzie dużo. Na pewno będzie dużo takich rzeczy.
Nie, Gucci te sprawy nie stać nas.
No będzie, będzie na pewno.
No i tak jak to w Turcji bywa, mnóstwo Chanel, Hilfiger, Dior, Gucci, ale nie stać nas na to.
Biorę. Biorę. No.
Chcieliśmy kupić jakiś prezent, ale nam się nie udało. Nic oprócz rzeczy markowych tutaj nie ma.
Nie ma.
No a jak wiadomo, nas nie stać na te markowe rzeczy.
No nie kupimy Paulinie. Nie, to one są za drogie.
No.
No.
Więc chyba przyjedziemy do domu po prostu z, z tym, co mamy.
Z tym, co mamy, podzielimy się tym, co mamy. Pijemy herbatkę, zjemy chałwę i tyle.
I tyle. <laughs> Tomek się ładnie ubrał i ubolewa nad tym, że nikt mu nie chce zdjęcia zrobić.
Bo ja w ogóle nie mam zdjęć oprócz selfików.
Kochani, muszę pochwalić mojego męża, ponieważ zrobił mi takie zajefajne zdjęcia, nawet z takich głupich momentów, z jakichś takich wygłupów, powychodziły takie fajne zdjęcia.
Powiedz, że mam talent.
Masz talent i to tylko telefonem, bez aparatu, bez niczego, po prostu chwila, moment, pyk, jest zdjęcie. No i problem jest taki, że ja tych zdjęć mam dość dużo.
Ja mam jedno.
<laughs> No zatrzymasz. Ale on ma tą smykałkę. On tak jak Paulina widzi zdjęcie, a ja tego nie widzę. Zrobiłam mu jedno zdjęcie pod palmą, to mnie wyśmiał. <laughs>
Naprawdę nie chcecie tego zdjęcia widzieć.
Dobra, pokażemy.
Jedna palma, jedna palma i stoi gościu pod palmą. <laughs>
<laughs> Kazałam ci usiąść, żeby było ciekawiej.
Mhm. Też mam, tak, mam albo siedzące, albo stojące zdjęcie pod palmą.
No. Także prawda jest taka, że ja tego nie czuję.
No, a mi to sprawia frajdę. Ja lubię robić zdjęcia.
No, więc...
Ale za to, ale za to jestem lepiej opalony.
<laughs> Widzicie to? Widzicie to? dwadzieścia pięć lat razem, a ja jeszcze się do tego nie przyzwyczaiłam.
No.
Tragedia. To jak ty sobie sam robisz zdjęcia, to ja sobie sama pokażę moją stylówkę.
<laughs> Dobra, ale to jeszcze mogę coś innego zrobić. To mogę ci jeszcze pokazać.
No.
Pokażę twoją stylówkę.
No już. Późna nocka, idziemy spać.
Ale mamy bałagan.
Ale zanim... <laughs> Ojejku, faktycznie.
<laughs> Wyjść wyżej. <laughs>
<laughs> Ale zanim pójdziemy spać, to jeszcze pokażę wam, co kupiliśmy. Znaleźliśmy ten supermarket i tam kupiłam jakieś takie mm, tureckie słodycze. E, kupiłam jakieś chrupki, wydaje mi się, że jakieś tureckie. No i na pewno tureckie Doritosy, bo piszę, <laughs> że tureckie. Resztę się po prostu domyślam, że są w smaku jakieś tureckie po prostu. Także na którymś vlogu będziemy testować. W tym woreczku jest herbata, która jest tak aromatyczna, tak miętowa, tak intensywna.
Że ona przez worek kręci w nosie. Ale w smaku była po prostu zaje fajna.
Przepyszna. A tutaj w tym kartoniku, nie otworzę go, bo jest zamknięty, ale w tym kartoniku są takie, takie, takie słodycze tureckie, ale robione, kochani, nie przez jakąś maszynę, tylko przez mamę od bossa tego stoiska.
No. No.
Także ten boss powiedział, to moja mama robiła, wszystko mama zrobiła.
Wszystko mama, wszystko mama. Tą, tą herbatę też zrobiła jego mama.
Nie, herbatę nie, chyba nie, tylko te, tylko te, te chałwowe, te pyszności takie.
Nie? To wszystko, tak? Aha, ja myślałem, że herbatę też.
Nie.
Nie?
I chwalił to mamę swoją, no to nie umieliśmy się oprzeć.
Mówi, wszystko mama mówi.
Wszystko mama, tego dość tego było, tego, kochani.
Mówi, to jest fabryka, to jest niedobre.
Fabryka niedobre, mama pyszna, ale faktycznie próbowaliśmy. Dał nam do spróbowania chyba z sześć smaków. Wszystko było tak przepyszne, że stwierdziłam, dobra, damy tej mamie zarobić.
Byle, byle spakował nam to, co nam dawał spróbować.
<laughs> Nie, pakował, bo ja wiedziałam, co pakował.
<laughs>
Ja wiedziałam, co pakował.
Nie spakował tego ze sklepu.
<laughs> Także tak, kochani.
<laughs> Ale i tak było to dużo tańsze niż w sklepie, nie?
Tak, tak, bo policzyliśmy to w supermarkecie, było droższe niż on sprzedawał, co nas właściwie zdziwiło, bo myśleliśmy, że wiecie, taki handlarz uliczny y, będzie sobie chciał bardziej zarobić niż y, supermarket.
Dużo droższe. No.
Także to nas zdziwiło, no ale na plus dla nas.
No fajnie, fajnie się z nim, fajnie się z nim targowało, nie?
Tak. A teraz już, kochani, idziemy spać, bo ja padnięta jestem. Dobranoc. Jutro ostatni dzień w Turcji.
Dobranoc.
Także jutro pełną parą będziemy wszystko brać garściami i pełną parą garściami po prostu.
Wszystko, musimy, musimy wszystko zjeść, to jedzenie.
Musimy wszystko zjeść. Wszystko, co lubimy, musimy zjeść, także jutro będziemy cały dzień na stołówce. Na stołówce? W restauracji chyba.
<laughs> Na stołówce. Niech będzie stołówka.